Cześć, mam na imię Tomek. Muszę Wam powiedzieć, że do Mind SPA trafiłem trochę niespodziewanie, trochę przypadkowo i w ogóle z zaskoczenia, bo z medytacjami nie miałem wcześniej za wiele wspólnego. Staram się racjonalnie patrzeć na życie, a tutaj taka niespodzianka. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że te półtora dnia to było niesamowite przeżycie, niesamowite kilkanaście godzin razem z prowadzącym Adamem i wszystkimi uczestnikami. Pracowaliśmy w małej grupie, wytworzyła się niesamowita atmosfera wzajemnej współpracy i zaufania. To też pozwoliło nam się wszystkim otworzyć i dało niesamowitego powera do działania. Wychodzę stąd po tych kilkunastu godzinach mocno odmieniony, mocno spokojny, z pełnym przeświadczeniem, że jeszcze wiele przede mną i na pewno wszystkim tym, którzy zastanawiają się, czy medytacja może pomóc, już dzisiaj mogę powiedzieć, warto spróbować. Pozdrawiam.